Ech. No, siemano kolano, z tej strony Antoni, dzisiaj sobie w taką gierkę właśnie gramy. No i nie widzimy, jak tak się staniemy na to, to nie widzimy kolorów. Kolorów. Okej. Ale przepraszam, że w poprzednim odcinku po prostu to nie miałem głosu, bo ja nie wiedziałem, że będę youtuberem, ale zachciało mi się zrobić youtuberem. Okej. A, przestań. A tam się ukrywał. Okej, czyli hop, hop. Teraz. Okej. Czyli hop, hop, hop. Hop, hop. A. Okej. Zginąłem, no i muszę. Hop. Hop. Okej. Czyli nie mogę dotykać tych kolorów, co tutaj. Teraz okej, tej kulki nie mogę dotykać. O. Aha. Mogłem to dotykać. Okej, zaszli. Nie mogę tylko ty. Ale naprawdę byłem szczęśliwy, no bo musicie, no bo już nie mogę się doczekać, kiedy wbije się ile się tam mi subów. No i za 10 tysięcy subów możemy nagrać odcinek z Brookhaven, jak ja jestem nobem z Wojanowic.
No może, żeby tak zrobić. Jak będzie tyle subów, to nagram taki odcinek. Jeszcze raz. O. Przesnę. O, tutaj jest. Okej. Bardzo dobrze mi się w tym idzie. Bo chyba tutaj gra nie raz. Okej, czyli pokos. K. Jestem chory, ale tak chciałem nagrywać, no i nie mogę się powstrzymać tego nagrywania, bo jest już tak dużo Polaków i powstaje coraz więcej Polaków na YouTubie. Ale to jak chcecie, to możecie po prostu to mi zostawić łapkę w górę, no i suba, żeby nie przegapić żadnego odcinka, a ja lecę do końca.
Ale jak znacie Wojana, to napiszcie, czy pamiętacie tą sytuację, jak Wojan zalał on Wojankami, a on uciekł z Wojanowic. Jak pamiętacie, to napiszcie to mi w komentarzu. Jestem chory, ale chcę wam powiedzieć, mam 7 lat. Że nadal do przedszkola, ale już od jesieni, że tam jeszcze trochę później zacznę. Hop, hop. Tam było coś dziwnego. Możesz pooglądać mój odcinek, ja się nagrywam. Rozumiesz? Ja się nagrywam. Czemu ty tu masz coś? To. Jest. Nie dziwmy się. Ach. Pierwszy raz w tym odcinku. Umarłem. Jestem chyba tak dobry w ten parkour, że aż przechodzę go. I jak macie jakiś odcinek, dek tutaj albo tutaj, a tutaj macie mój kanał, to jak nie macie subskrypcji, to zasubskrybujcie się, no i zalajkujcie odcinek. No to pa.